A kuku się ma, dzień dobry. 17:50, 32 stopnie. A mie czeko takie coś. Bo jak jest tak ciepło, to trzeba sie chyba, kurczę, okopać do pozycji stojącej. Można brać saperka, ale igłą też można. Z tyłu, jak będziecie widzieć takie plamy, to znaczy, że to jest to. No, słońce tu jeszcze sadzi niemiłosiernie, także za to to się zabierzemy troszkę później. Tu już się woda nazbierała. Jeszcze trochę zabawek wodnych będzie. Trzeba to pozakręcać. Bo potem to jest za ciężkie, żeby to nosić. I to pierōństwo trzeba. Plan jest taki, żeby najpierw... Plus jest tego taki, że się aku zaś naładował. Zaś można 20 minut psikać. Plan jest taki, żeby to <clears throat> z tego plastiku wyharatać do taczki, z której potem to można będzie przesypać tam. Plastyk se położę tam gdzieś obok i ten środek byda walić do tego plastiku na razie, żeby, kurde, ta gliniasto ziemia potem z taczki wpakować najpierw na spód i tak dalej, ale to skomplikowane. Czemu ty to robisz takie skomplikowane, człowieku? Bo taki jest plan. No. Dobra, na razie popsikōmy ten pierōński popierdółek jeszcze. Komarów to się nie mōm co bŏć, kurde. Patrzcie, ile mōm plam różnych, kurde, z tego popierdółka. Teraz mnie nie zeżerą. Dzisiaj se przyjechałem na mopliku. Ale powiem wam tak, nawet na mopliku jak się jedzie, to jest deczko ciepło, no ale nie przesadzałem, żeby już na mopliku jechać w długim, to już dzisiaj nie. Dzisiaj było w krótkim, ale tak szybko. Żeby ta moja ręka mi się, kurde, nie spŏliła do końca. Bo byda mioł ino jedna.
Lecymy. Koniec wody. Już sie ciesza na ta, kurde, saperka i te kopanie. Ale teraz idzie, kurde, teraz słōneczko pomału, kurde, pōdzie na dōł. I elegancko. Trocha zroszōne jest. Miałem dzisiej kosić, ale go, no, a smolić to. Może w poniedziałek. Dzisiej sobota.
Dobra. To se dōmy spokōj z tym na razie. Potym byda jeszcze galoty proł. Doładuja se jeszcze aku, żeby mieć ładnie. Zmiyniōm potym tysza. Te kolana chcã wyprać. Do jutra sie to wysuszy. Bardzo dobry plan. Na niedziela byda mioł galoty do kościoła. Bo ksiōndz patrzy. Koniec. No. Na tym wieczornym słōńcu to jeszcze go zdōnża doładować. Bez używania w ogóle tego, jak to sie gŏdŏ, magazynu energii. No, powiym wōm tak, ciynżko to bydzie upchać do tyj taczki, kurde. Może jak to tak zostawia w całości, niy byda tego rozwalać, to sie, kurde, zmieści. Przyjechali saperzy, jeden drugiemu nie wierzy. Przesitkować to można potym na miejscu. Mi chodzi ô tyn plastyk, żeby już go mieć. Tyn dekel. Wtedy moga tamta ziymia, co jest w środku w grządce, pakować tu. Czymu niy do taczki? Bo z taczki najpierw musi ta przijść tam. Bo ta jest ponoć bardziej, kurde, jak sie to gŏdŏ, gliniastŏ i ta bym chcioł dać na sōm spōd. Ciynżko to bydzie przetegować tam. Oj, taki kōnt chcã zrobić tego jednego szpadla. Jedyn zrobimy taki, a drugi zrobimy taki półokrōngły z lekkōm szpicōm. Bydymy widzieć, jak to bydzie. Który sie lepij sprawdzi w nastympnych kopaniach. Ciynżko to bydzie zmieścić do tyj taczki. No ale bydymy widzieć.
Przewidziany był ten jeden. Przewidziany był ten jeden bąclok jeszcze na to, nie? Ale w jednym jest kompost, a w drugim skalniaki, które też potem muszę podlać, bo sucho tam już u nich. Na razie do taczki. Kurde, by ta taczka musiała być 3 razy tako chyba. Ale nic. Spróbować można. Im mniej to porozbijam, tym może to będzie bardziej. Mniej miejsca mi zajmie w tej taczce. Dżownica. Jako miluchno. Du, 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 du. Jak w wojsku, kurde. Słonia na dziób. Czyli maska ta, wiecie, kurde, ta biało tako. OP1. I się kopało jakieś, kurde, bezsensowne dziury. Ach, nie ma lekko, kurde. Nie ma lekko na tym świecie. O. Cyk. Cyk. Cyk.
Troszkę mi ta kamera przeszkadza. No, ciynżko to tam bydzie zmieścić te ptaki. Już to widzã. I jakby wŏs tu postawić, może tak krziwo. Tu zaś palma zasłōni, niy? Trocha krziwo tyż je prosto.
Trocha krzywo tyż je prosto. Niy wiycie ô tym? <clears throat> Dobra. Powiym tak, wiyncyj niy wlezie. Trza to bydzie walnōńć tu. Do tego. Co my tu mōmy? Jakeś kurde. To je dopiyro ubite. Zielenina do kōmpostera mōmy tutaj.
Dobra. Na razie tak. Tu jest takie pieroństwo z pikaczkami. To idzie osobno. Miałem to dzisiaj kosić, ale go no kurde nie. Tak gorąco było. Siedziałem sobie w domciu. Fajnie, elegancko. I se myślę, kurde. W ogóle miałem dzisiaj nie przyjeżdżać. Ale se potem myślę, a jutro niedziela. To będziesz siedział może w doma. Chociaż nie usiedzisz. Także gadam, a przyjeżdżam jeszcze. Wskoczyłem na moplik i jada. Dobra, ta reszta tam walniemy do tego. Będziemy mieli przejście tutaj, kurde, to już jest coś. Tu musi być podkładka taką, kurde, zębato. Jeszcze mi brakuje. Najlepiej dwie. Dobra, teraz to się chyba już do ruszyć to pieroństwo. O, to będę miał podkład na ziemię. Reszta jeszcze się tam wsypie. Jeszcze trochę zostało.
Dżownicōw tu w pierōnie, w tym kōłku. Jakie pierōństwo tu urosło. I wszędzie obecny bluszcz, kurde. Ale dzisiej mi sie już niy chce z nim walczyć. To zaś nastympnym razym. Najważniejsze jest to, że pōdzie już dookoła lotać. Ludzki bluszcz. Z takigo małego kawałka, kurde, rośnie potym jak wściekły. Także sitkowanie mŏ sens.
Stonoga pitła. Nie wiem, czy ta kamera ją wyłapała. Ale stonoga to była. Dobra. Nie najgorzej, kurde. Teraz trochę pozamiatōm i bydzie. Powiym wōm tak, jak sie przechodzi koło tyj gnojōwki z pokrzywy, to czuć tã moc, kurde. Albo tę. Czuć tę moc. Gdzieś se tak, kurde, chłopie, miotła położył. Gdzie nie trza. Śmiatek to sie nazywŏ po ślōnsku. To je śmiatek. Ô, stonoga. Myk, chodź tu. Ale agresywna. Dobra, zasypiymy jã. Ona już je spokojniejszŏ. Już jã niy widać tak mocno. Dobra, to sie kedyś wypsikŏ i bydzie.
Wyschnie, to sie same zeskrobie. Może by tak jeszcze drapnōł deczko. Dobra, bo bydzie za czysto, kurde. Za czysto tyż niy może być. Bo powiedzōm, że to je laboratorium. I jeszcze mi tu bōmba ściepnōm. Dobra. Deszcz to wypłukŏ i bydzie. Orzeszek, ale zjedzōny, szkoda. Niech smak na niego. <clears throat> Dobra, teroz idzie dookoła lotać. Sie umyje na mokro kiedyś bydzie. Papryczki musza dzisiej zjeść. Te dwie żōłte.